Panie Ferdku, a jak dużo piwa pan se masz?
No mam, no bo co?
A dej pan jedne biednemu, co?
Przepraszam bardzo, ale ja tu biednego nie widzę.
No to ja żem jest biedny, bo panie, ja se gówno mam.
Panie, pan żeś jest bezczelny, nie biedny, proszę pana, bo ja żem widział, jak pan do śmieciów wyrzucał wczoraj trzy butelki puste po winie i jedną butelkę pustą po wódce, proszę pana. I jak pan to wytłumaczysz? Proszę mnie wydalić się stąd, dobrze?
A panie Ferdku, bo pani Halinka to we piwnicy to o panu mówiła jełop i stara pierdoła.
Ja zasadził panu ktoś centralnie kopa w dupę i ja bym to, proszę pana, zrobił, gdyby mi laczka nie było na pana szkoda, wie pan?
Panie, a to jeszcze pan zobaczy se, jak przyjdzie zima i będziesz pan chciał kiszone do wódki, to ja wtedy panu, o, takiego wałusa dam, o.
Paszą won, kapucynie jeden stąd!